Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy, Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną partię, partię NN. Znalazłem ją, moi drodzy, w internecie na takiej stronce, gdzie takie historyczne perełki pojawiają się. No niestety tutaj pozostał tylko zapis po tej partii, nikt się pod nią nie podpisał, a szkoda, no bo jest naprawdę wyjątkowa. Nie jest do końca istotne, kto to grał, moi drodzy, i gdzie, i kiedy, tylko co my, jako amatorzy gry królewskiej, możemy z takiej rozgrywki wynieść, a jak się okazuje, bardzo wiele, no bo ta partia to jest takie jedno wielkie zadanie taktyczne, więc zapraszam Was, moi drodzy, do szkoły, do ławki, do pierwszej ławki, siadajcie wygodnie, widzicie szachownicę, widzicie tablicę i co? Jedziemy, moi drodzy, tych kulminacyjnych momentów będzie tu sporo, więc przygotujcie się na sporą dawkę czaszkowania. Wszystko zaczęło się od posunięcia D4, czarne zagrały D5, no i C4, doskonale, być może doskonale znany Wam gambit hetmański. Praktyka turniejowa pokazuje, że bicie pionka wcale nie jest takim dobrym pomysłem, przyjmowanie tego gambitu, chociaż oczywiście można. Tak naprawdę w większości się go odrzuca po prostu grając E6, bądź też grając C6, obronę słowiańską, bądź też przechodząc do obrony półsłowiańskiej grając E6 z następstwem C6, tak? Bądź też odwrotnie. W każdym razie to są najpopularniejsze ruchy. Co czarne zagrały w tym miejscu? No odrzuciły ten gambit, nie są zainteresowane. Bicie pionka, a później bronienie go na siłę tak naprawdę to tylko proszenie się o kłopoty, wierzcie mi. Wiem co mówię, nieraz tak było, że po prostu o te kłopoty się prosiłem i dostałem łomot. Dlatego też jak już gram E3, D4, D5, no to tego nie przyjmuję ogólnie rzecz biorąc. Dobra, mamy te E6. No i co? W tym momencie logiczne ruchy padają, skoczek C3, lekkie figury wchodzą do gry, no nie ma co tutaj się modlić, skoczek F6, goniec G5, tysiące razy, setki tysięcy razy ta pozycja miała miejsce na różnej maści deskach zapewne, więc tutaj nic nowego. Goniec E7, było związanie, więc tutaj goniec E7 rozwiązuje cały problem. E3, już tutaj goniec jest poza łańcuchem pionu, więc wszystko gra i buczy, czarne roszują, skoczek F3, B6 z koncepcją, moi drodzy, zagrania C5 tutaj do centrum. No to posunięcie jest bardzo aktywne i w pewnym momencie do tego trzeba tutaj dążyć w tych strukturach. No i goniec oczywiście będzie wchodził na B7, przejmując kontrolę nad tą przekątną, kiedy przekątna się otworzy. Goniec D3. Tutaj teoria nakazuje, doradza, żeby wybić pionkę i zmusić białego do ponownego ruchu gońcem. Jak najbardziej można tak zagrać, przy okazji już przekątna jest otwarta. Natomiast tutaj czarne zagrały goniec B7 od razu, nie wybiły tutaj na C4. No tylko, że tak naprawdę teraz białe biją na D5 i w tym momencie po ED no ten goniec nie czuje się zbyt komfortowo. Nie jest to najsilniejszy goniec na planecie. No ten zdecydowanie przewyższa aktywnością i być może to będzie właśnie klucz w tej partii. No miejcie to na uwadze. W tym momencie roszada, wieża C1, to były ruchy, które mogły przyjść do głowy, tak? Jak najbardziej. Chociaż tutaj białe zagrały ciekawie. Wybiły, moi drodzy, dobrowolnie, bez przymusu, bez tutaj, moi drodzy, lufy, bez lufy przy skroni.
Po co to było? To było niepotrzebne. Po prostu zdecydowały się wybić skoczka. Goniec odbił, no wiadomo, tutaj te pionki ograniczają, tak można powiedzieć, dosyć, dosyć mocno gońce, chociaż wiadomo, tutaj do C5 będą chciały czarne doprowadzić. Ale o co chodziło z tym tutaj oddaniem gońca, z tą wymianą, tak? No obrońcą, moi drodzy, pola H7 był skoczek wraz z królem, tak? Teraz tak naprawdę broni tego punktu tylko i wyłącznie król. Więc coś się może szykuje tutaj, taka mała podpowiedź dla was. W tym miejscu co? Roszada? No nie wiem, wieża chciałem powiedzieć, hetman C2. Co grać? W tym miejscu padło H4. No ciekawy tutaj plan, moi drodzy. Ustawiają ciekawe armaty białe, tylko trzeba tutaj rozszyfrować co? No czarnego zadaniem w tej partii było rozszyfrować, co za tym idzie, tak? Czemu H4? Padło C5, to jest jak najbardziej słuszna reakcja. Na atak na skrzydle odpowiadamy atakiem w centrum, stara szachowa zasada, no i chcemy tutaj naciskać na ten punkt, tak? Zdecydowanie. No w tym momencie być może wybicie było dobre. Nie mówię, że nie. Może H5, jeszcze wyżej tym pionkiem. Może roszada. W tym miejscu, moi drodzy, białe zagrały co? Pytanie do was. No, zapewne domyślacie się, że tutaj jakieś fajerwerki nastąpią zaraz. No i tak było. Goniec bije H7. Ha! Poświęcenie figury. No, czy poprawne, czy nie, do tego zaraz przejdziemy. Można odrzucić to wszystko i po prostu zagrać królem na H8, licząc się z tym, że jako czarne nie mamy pionka, tak? No ale goniec wraca, moi drodzy, chociażby na B1. Ustawiamy zaraz tutaj baterię, taką armatę i będzie mat, więc szybciutko jakieś G6 może przyjść do głowy. No ale H5 można nadgryzać, można iść nawet G4, H5. No tutaj może być duży problem, tak? Otwieranie tutaj linii H może być kluczowe. Przy okazji zawsze skoczek może też wejść do centrum i wspierać ten atak. Więc tutaj tak naprawdę białe nie dość, że miały pionka, to jeszcze wszelkie szanse, żeby tutaj atakować dalej. Dlatego też w partii, moi drodzy, nie poszło król H8 po tym szachu, tylko po prostu czarne wzięły gońca i zadowolone. No, miały takie prawo przyjąć ofiarę, tak? Jakaś taka klasyczna ofiara gońca nam się tutaj maluje na szachownicy, moi drodzy. Król wziął H7. Jak kontynuować atak, moi drodzy? No bo to jest pytanie kluczowe. Po to pion znalazł się na H4, żeby wspierać skoczka, rzecz jasna. Skoczek na G5. Jest szach, jak widzicie. No i trzeba grać, moi drodzy, uważnie. Trzeba naprawdę tutaj zatrzymać się na sekundkę i policzyć, co nam grozi. Jak widzicie, otworzyła się przekątna i łatwo o problemy po ewentualnym ruchu król G8, hetman H5. Wiadomo, od mata się jeszcze można jako tako wymiksować, chociażby grając wieża E8, no ale wiadomo, tu idzie strzał wtedy. Jest duży problem, jeszcze pionek może iść, zawsze długa roszada w grę wchodzi i co? Zdwojenie, strojenie ciężkich figur na H, no to istna apokalipsa dla dla czarnego. Dlatego też w tym momencie, moi drodzy, poskoczek G5 z szachem. Można by było pójść inną tutaj drogą dedukcji, idei, wybić po prostu tego niewygodnego skoczka, ale wtedy jest masakra. Masakra, no bo to jest bite z szachem, otwiera się linia H i co? Król musi wychodzić na G6, no bo w przeciwnym razie hetman H5, jeżeli cofnąłby się, no to tam dostaje mata, więc tutaj król G6, ale to już jest koniec. Hetman H5 mimo wszystko i tak naprawdę król F5. No i tu się zaczyna istne polowanie, moi drodzy, hetman H3. No możecie sobie spróbować dokończyć tą pozycję, ale tutaj jest plus w ogóle 12 dla białego. Wiadomo, nie sugerujemy się do końca tymi tam cyferkami Stokryba, natomiast no, coś tutaj jest na rzeczy. Król w centrum, moi drodzy, w tej fazie gry to nie jest chyba nic dobrego dla czarnego. Nie zwiastuje to nic dobrego zdecydowanie, dlatego też bicie skoczka byłoby fatalnym błędem. No to co grać? W partii poszło król G6. Tutaj jeszcze była inna opcja, król H6, do której wrócę nieco później. Padło król G6. I co? Jak kontynuować grę, moi drodzy? Co grać? Jak grać? No może pchnąć, no wtedy leci tu. No może i tak, może i tak. Może w ten sposób, moi drodzy. W każdym razie to nie jest najlepszy ruch. W tym momencie najlepszym ruchem jest co? Zanim odpowiecie mi na moje pytanie, to zdradzę wam, że tutaj, moi drodzy, jest siatka matowa, bo ruch król G6 jest błędem. No niestety, niestety tutaj czarny nie poczuł bluesa. Nie poczuł bluesa i no nie przewidział, co grozi. A co grozi? Właśnie pytanie do was. Co grozi, moi drodzy? No hetman chce się szybciutko zapewne znaleźć na tej oto przekątnej. Tu, tu, bądź też na D3. Hetman D3 padło w partii i co? Jeżeli król, moi drodzy, poszedłby na H6, to jest mat w jednym. Hetman H7 checkmate, więc no tutaj nie za bardzo <clears throat> można uciekać na H6. No trzeba zwiewać, moi drodzy, na H5, żeby tutaj jakieś furtki były jeszcze. No i teraz pytanie do Was, czy hetman H7 to jest topowy ruch? Oczywiście to też prowadzi do mata, ale w czterech. A my mamy opcję zamatować to, moi drodzy, w trzech. Ha, i co? Pytanie do Was. Tutaj dużo będzie możliwości matowania. Różne siatki matowe będą się malować na szachownicy. Wy je znajdziecie. Gwarantuję Wam. Król H5. Jak kontynuować atak? To jest oczywiście opcja jak najbardziej grywalna. Hetman H7, król G4, skoczek E2, G6, F3 z szachem, król F5, G4 z matem. <laughs> Haha, tak to pięknie wygląda. Ale jest coś skuteczniejszego. Po prostu... Ha, tutaj mam was. Wciąganie króla cały czas do swojego obozu. O to właśnie chodzi, żeby wciągać go do siebie. Wciągać go do siebie i tam u siebie właśnie, na swoim podwórku.
Spakować go w bagażnik. No jest szach, więc tak naprawdę no król bije G4, król H6. Jeżeli król H6, no to znamy kontynuację, to jest chyba dosyć, dosyć logiczne. No król musi bić, jakby nie było. Król G4. Czajcie, teraz tak podchodzicie na turnieju do deski, patrzycie sobie, jak tam grają wasi koledzy, sąsiedzi. No i co? A tam król na G4. Ha! Można powiedzieć, że co debiut się skończył dopiero, a już król na G4. Co on tam robi, ten Jaś Wędrowniczek? Król Wędrowniczek, moi drodzy, nie zawędruje daleko. Po król G4, jak kontynuować atak? To było w partii, moi drodzy. Tutaj jest opcja zamatowania w trzech, tak jak zagrały białe, czyli co? Pytanie do was, możecie zatrzymać nagranie, nie ma problemu. F3 padło w partii, piękne posunięcie. No król H5 to znamy, znamy i lubimy, <laughs> więc tak naprawdę tego bić nie można, tu nie można iść, tu też nie, więc tylko i wyłącznie król G3. To jest król, moi drodzy. <laughs> Ha, odważny bohater, krzyczy do swojej całej ekipy, za mną, ruszamy, dopaść króla na E1. <laughs> No ale jakoś tak nie chcą się dołączyć do niego, no bo wiedzą, że już, no niestety, jest po nim. Król G3. Mat w dwóch, moi drodzy. Co grać w tym momencie? Tutaj jest dużo opcji. Wieża H3 z szachem po król G2. Mat w jednym w postaci hetman F1. Można było też inaczej zacząć od hetman F1 i tak naprawdę po jakimś randomowym ruchu cokolwiek by zagrały czarne, to nie ma znaczenia. Załóżmy sobie jakieś mocne A6. No i co? Hetman, moi drodzy, H3 to jest mat. Mało tego, tutaj wieża H3 to jest mat i jeszcze jeden piękny macik w postaci skoczek E2. Ależ tutaj opcji matowania. No dobra, mówiłem, że jest coś szybszego niż te F3, a jest. No i białe to przeoczył widocznie. Jak, moi drodzy, zamatować w dwóch ruchach, w dwóch posunięciach? Pytanie do was, jak to się robi w Chicago? Wieża G1. Wieża G1 kończy szybciej, bo król ma dwie opcje. Jeżeli tu, no to wiadomo, hetman H7. Jeżeli król bije pionka, taki gambit swoisty, moi drodzy, no to hetman H7 mimo wszystko, no cały czas słabości. Ja dziękuję, ale upokorzenie dla rywala. Nieprawdopodobnie tutaj pograły to białe. Ale wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że jak wrócimy, moi drodzy, do początku świata, do początku tej partii i tutaj przewiniemy do momentu poświęcenia na H7, to wiecie, co się okazuje? Że po ruchu skoczek G5 z szachem, <laughs> można się wybronić. Czarne to przeoczyły. Widzicie, jak ważna jest obrona? No ciężko się bronić, bo zazwyczaj jest to tylko jedna, jedyna linia, jeden, jedyny ruch, który potrafi nas uchronić przed klęską. No takim obronnym ruchem pozwalającym czarnemu wyjść obronną ręką z tego tutaj wszystkiego jest król H6. Dlatego mówiłem, że do tego posunięcia wrócę. Wierzcie lub nie, po ruchu król H6 Nie mają białe ataku matowego. Grają bez figury. No wierzcie lub nie. Co może być najlepszą kontynuacją teraz? Na co moglibyśmy wpaść? No dobra, no to hetman, moi drodzy, D3, cały czas z tą samą ideą, żeby tutaj, moi drodzy, no, tego króla matować. No ale w tym momencie G6 i co? Właśnie, trzeba by było robić miejsce na G6, a tak naprawdę król będzie zawsze mógł się schować na G7. Wieża tutaj i ataku nie ma. Pali na przysłowiowej panewce. Ha! No niestety, niestety. Jedno złe odejście królem, zamiast, moi drodzy, król H6, król G6 i można się pakować do domu z łzami w oczach. No cóż, coś niesamowitego ta partia, mam nadzieję, że Wam się podobała. Dajcie znać, czy widzieliście te wszystkie linie, czy taka swoista klasyczna ofiara gońca w Waszych partiach też się pojawia. I teraz uwaga, uwaga, moi drodzy, turniej. Turniej dzisiaj jest, wrzucałem tam na społeczność, na YouTube, na swoim kanale. Turniej na Lichess, Blitz 3 plus 2, 3 minuty plus 2 sekundy na ruch, czyli czas dodawany będzie. No i co, gramy taką arenę, gramy, ja nie wiem, czy zagram, ale może tam zajrzę po prostu. No i co? I wygląda na to, że 18 rusza, trwa 2,5 godziny, czyli do 20:30, moi drodzy, macie okazję pograć. Bezpośredni link do turnieju pod tym filmem, hasło 123. Ha, no takie można powiedzieć sprytne hasło, jak tu ktoś napisał. Dobra, dziękuję za uwagę, zapraszam na ten dzisiejszy turniej i do usłyszenia.